Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. E, jak pewnie widzicie po tytule, e, jadę do Londynu. Jadę się dzisiaj spotkać z Kingą, także dzisiaj mamy taki bardzo e, babski dzień. Nie mamy jakichś grubszych planów, ale na pewno pójdziemy coś fajnego zjeść, e, pogadać, poplotkować, pochodzić. Nie planujemy jakiegoś grubszego shoppingu, ale zobaczymy. Po prostu tak e, jadę bez grubszego planu, spędzić wspólnie czas. Także mamy cały dzień e, dla siebie. Mam za no czterdzieści pięć minut pociąg, więc na spokojnie sobie dojadę, jeszcze może jakąś kawkę chwycę e, i, e, i poczekam na pociąg. Jeśli chodzi o cenę biletów, bo może takie rzeczy Was interesują, no to taki, czekajcie, już Wam powiem, bo jest cena <laughs> wydrukowana na tym. W czym jadę? E, prost, po prostu tak profesjonalny strój dnia. Brązowy golf, który kupiłam rok temu. Na ustach mam pomadkę od Charlotte w odcieniu Bond Girl. Nie mam w ogóle rzęs, jak widzicie, jutro idę się zarzęsić. Ostatnio jak się widziałam z Kingą, to też byłam po prostu łysa. Także skórzana kurtka, ale skórzana kurtka z ASOSa. Te łańcuszki są z H and M-u, o ile dobrze pamiętam. No i mam pod spodem właśnie czarne te takie spodnie z New Looka, Vansy, Sabrina. Dobra, także tyle. Czarno-brązowa i srebrne dodatki. Już Wam powiem, ile kosztuje bilet. To jest taki bilet właśnie na szybki pociąg i tym biletem można jechać po godzinie dziesiątej, wracać po dziewiętnastej i przy okazji to jest taki bilet, profesjonalny kadr. To jest taki bilet, po którym można jeździć na Londynie od pierwszej do szóstej strefy i on kosztuje czterdzieści dwa pięćdziesiąt, więc e, niby trochę kosztuje, ale tak naprawdę jeśli kupujecie miesięczne bilety, to one są w kosztach około chyba siedmiuset funtów, o ile dobrze pamiętam, bo jak pracowałam na stacji, to słyszałam, jakie ludzie płacili e, kwoty za bilety miesięczne, więc e, tyle mi kosztuje, e, że tak powiem, transport. No ale uważam, że, to nie, że nie jest źle. E, pociąg, który jadę, to jest ten szybki pociąg, który chyba w niecałe pięćdziesiąt minut mnie, że tak powiem, dowiezie do Londynu, więc jeśli same jesteście gdzieś z Londynu, macie ochotę na warsztaty, myślicie, że Peterborough jest tak daleko, no to wcale nie jest, bo to jest tylko pięćdziesiąt minut pociągiem e, i do salonu e, z dworca takie dziesięć minut e, taksówką. Dobra, lecimy. Ja już siedzę w pociągu, bo dziesięć minut opóźniony, za chwilę pewnie ruszamy, ale powiem Wam, że tym pociągiem jeszcze nie jechałam. To jest w ogóle ta szybsza e, linia, czterdzieści dziewięć minut jest się e, w Londynie, ale powiem Wam, że ten pociąg wygląda tak fajnie w środku. E, czekajcie, pokażę Wam może. Widać wszystko takie czyściutkie, nowiutkie, oczywiście dywany jak to zawsze, także ruszamy. Mm. I to jest fajne, to że patrzcie, są tutaj wszędzie, nie wiem, czy to zobaczycie, gdzie to, gdzie to widziałam, ale są te wtyczki do, do ładowania do telefonów. Także spoko, bo też tutaj jest właśnie e, miejsce podświetlone, jeśli macie rezerwację na konkretne siedzenie. I też jest ewentualnie napisane, e, Na jakiej trasie jest e, zajęte. Także czterdzieści dziewięć minut i będę. E, zapowiada się bardzo komfortowo ta podróż. E, I mam w planie sobie posłuchać jakieś podcasty kryminalne, bo zostawiłam sobie specjalnie godzinkę na, mm, na drogę, także słuchawki już mam podpięte, także biorę się za słuchanie. Dzień dobry dziewczyny, i tak tutaj za bardzo nic nie widać, bo światło jesteśmy. Jesteśmy z Gosią. Cześć Gosia. Jesteśmy z Kingą i Kinga, jak powiedziała, że w swoim naturalnym środowisku, czyli godzina dwunasta i polewamy sobie prosecco. Także nie wiem, gdzie jesteśmy, ale jest to bardzo tak insta-friendly. Zaraz przy King's Cross z dwie minuty, także tak, tak się zaczyna spotkanie od szampana o dwunastej. Wiecie, kogo zobaczyłyśmy, jak szliśmy metrem? Kupisza! Mówimy, czekaj, Kinga, będziesz widać?
Ja.
Bo Kinga mówi dzień dobry, a Bartek patrzy, a my...
Dzień dobry.
Także widziałam, kup, ku, kupisz czy nie kupisz?
No jasne, że kupisz.
Jasne, że kupisz.
Czemu mnie kręcisz, bo jak matą? Halo?
I tyle z londyńskiego vloga. Nawet dobrze nie usiadłyśmy, żeby się odezwać i porozmawiać, ale e, tak zleciało, jak jest dobre towarzystwo, no to e, zapomina się o jakimś vlogowaniu, ale było <laughs> naprawdę bardzo fajnie, mega czas z dziewczynami spędziłam. E, w ogóle byłam w częściach, w częściach Londynu, których nie znałam wcześniej. Byłyśmy na... Czekajcie, oznaczałam to na Instagramie, żebym <laughs> wiedziała, gdzie byłam. E, takie całkiem nowe, świeżo, może świeżo, z pięć lat temu budowane miejsce, e, Battersea Park. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo klimatycznie. Mm, jeszcze później byłyśmy właśnie, gdzie to byłyśmy jeszcze w takiej trochę hipsterskiej dzielnicy. Poszliśmy sobie na pizzę i na piwo, także było naprawdę bardzo fajnie. E, dostałam od Gosi, którą właśnie też wczoraj poznałam, mnóstwo jej produktów. Ja wrócę do domu, na spokojnie usiądę, to wam je pokażę. E, ale powiem właśnie, że to są takie na przykład, e, bo ten mam dzisiaj na sobie. E, Gosia produkuje olejki. Sama e, właśnie to jest, to jest jej produkt. Ma olejki, ma kadzidełka, ma świeczki. Jak oglądacie Kingę na Instagramie, to wiecie, że Kinga tam e, pomagała właśnie jej e, jakiś czas temu, bo to oglądacie z opóźnieniem. I to są takie olejki, których można używać właśnie w ramach perfum, bo naprawdę są takie czyste esencje, e, więc niewielka ilość, dosłownie dwie krople dam sobie na nadgarstek i ja tak macham tą ręką, to czuję ten zapach w całym e, domu. Surf Fiction, numerek czternaście. Dostałam całą torbę tych zapachów. Mówię, za dużo, ale wiecie, <laughs> przetestuję i Wam dam znać, które zapachy mi się podobają najbardziej, gdybyście były zainteresowane. I tego właśnie można używać w formie takiej esencji właśnie, e, wiecie, gdzieś na nadgarstek i tak dalej, nie na twarz, to nie są olejki na twarz. To są takie właśnie esencje zapachowe i dałam sobie odrobinę na rękę. Wczoraj też się cała, wiecie, wytestowałam, także pachniałam po prostu w całym pociągu chyba było mnie czuć, ale tak pozytywnie.
E, czuć. Może tych też, o, może <clears throat> jestem w trakcie picia kawy, jak słyszycie, bo czekam na taksówkę i jadę na rzęsy. Także spoko, bo sobie tę taksówkę cały czas yy, trakuję. Także widzę, że pan za chwilę będzie, więc mogę się już yy, ubierać. E, można też ich używać w formie właśnie e, do kominków, wiecie, z wodą rozrobić jako e, takie te produkty <clears throat> do aromaterapii, tak jak to mówię, do cycka, wiecie o co chodzi, w ogóle muszę go wyciągnąć. Czyli kilka kropli dajemy, w całym domu jest przepiękny zapach. E, można też używać właśnie odrobiny do wanny, właśnie krople pod prysznic, wymieszać z ulubionym balsamem, żeby mieć taki właśnie balsam zapachowy, więc produkt jest mega ciekawy. Kinga już zna, przetestowała, znam ich, znam jej ulubieńców, także e, no naprawdę e, fajna, fajna sprawa. No wiecie, że lubię wspierać takie e, <clears throat> małe, czyli to już nie jest mały biznes, ale takie mm, biznesy, które ktoś tworzy od podstaw, także <laughs> kawa nie wypita. Odezwę się, jak wrócę. Ubieram się, bo pan już widzę, że za rogiem. No, także jadę się zarzęsić. Dobra, kochani, ja już wróciłam do domu. Chcę wam szybko pokazać to, co yy, kupiłam. Jak widzicie, jestem już porządnie zarzęsiona. E, mamy w salonie właśnie nową stylistkę, która się nazywa Ania. Bardzo ładna blondynka. Kolejna, <laughs> kolejna blondynka w salonie. E, I mamy rzęsy zrobione metodą cztery D, gdzieniegdzie pięć D. Najdłuższe rzęsy to jest rozmiar dwanaście, skręt C C i oczy są modelowane taki kształt bardziej, że jest wywinięty zewnętrzny kącik, żeby był taki bardziej kształt fox albo cat eye, jak, jak to woli. Ja jestem mega blada, ale też mam czarną bluzkę i turbo rzęsy. Mówię do Ani, turbo, duże, ile wciśniesz, tyle, tyle wciśnij. Także zrobiliśmy rzęsy. Pierwsza zmiana robiła, bardzo mi się podobają, więc e, idealne na wyjazd, wersja na bogato. Później miałam e, makijaż, e, właśnie malowałam Klaudię do sesji zdjęciowej. Jeśli jesteście z Peterborough lub okolicy i e, potrzebujecie właśnie zrobić taką, nie wiem, e, chciałam być artystyczną, bo te sesje są trochę takie artystyczne i w ogóle może obczajcie w ogóle profil Magdy, bo linkuję wam w opisie na dole, bo to jest właśnie druga modelka, którą malowałam dla Magdy. Tutaj nie wiem, czy za dużo zobaczycie, na pewno to było na, na Insta Story, więc zrobiliśmy przepiękny makijaż, właśnie tak mocno zaznaczone oko, czyli turbopigmenty i cała reszta. A później jeszcze skorzystałam z tego, że była Aga właśnie to z Beautiki ze Stanford też na rzęsach i Aga mnie podrzuciła do centrum i odebrałam swoje zamówienie właśnie w H and M-ie. I wzięłam dwie pary spodni, w sumie ten sam e, rozmiar, tylko dwie pary, bo właśnie już była Kasia, to na te spodnie zwróciłam uwagę, a nie chciało mi się ich wcześniej mierzyć. To są tak zwane cygaretki i patrzcie, one są fajne, bo są trochę wyższe, z tyłu są takie na, na gumce e, w ogóle. I one są oczywiście krótsze, takie, że wiecie, woda w piwnicy. Jeśli macie szczuplejsze nogi, to na pewno bardziej tutaj ten kant jest zaznaczony, że tak powiem. Ale stwierdziłam, że fajnie no te spodnie wyglądały właśnie do czarnej bluzki, dlatego się tak na szybko przebrałam, żeby wam się tylko pokazać. I chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądało właśnie do czarnej Kurtki skórzanej. No i do tego oczywiście Vansy i e, no i Sabrinka, wiadomo. E, może jakieś właśnie srebrne łańcuszki, coś, coś takiego. Popatrz, e, popatrzcie, poczekajcie, to sobie zobaczę do... Podoba mi się. Podoba mi się właśnie, że jest jakiś akcent kolorowy, że to powiem, na, na tych, na, na spodniach. E, tylko musiałam iść rozmiar wyżej, bo wzięłam osiemnastki z tych spodni. E, a tak jak ostatnio wam mówiłam, kupiłam w New Looku e, czternastki, z tym, że one są tutaj jakby właśnie, że są materiałowe, nie są rozciągane, to one tutaj przez biodra, bo wiecie, tu są zwężane przez kawałek ten materiał, więc tutaj one tak na biodrach się opinają, ale są bardzo wygodne, także test siedzenia pod tytułem o tak, ja nic mi się nie wbija, spodnie przeszły. E, cena, czekajcie, już wam powiem, bo tą metkę oderwę. Gdzie jest cena? Tu na nich nie ma ceny? Niecałe dwadzieścia funtów. O, tu jest metka. Okej, cena... Nie ma ceny? Aha, bo online zamawiane. Niecałe dwie dychy, chyba siedemnaście czy osiemnaście funtów te spodnie kosztowały. Bardzo mi się podobają. E, więc biorę sobie je do Polski. Uff, oddech. Czuję, wszyscy narzekają, że boli gardło, tracą głosy, e, mają anginy. Ja czuję, że po wczorajszym dniu w Londynie, po tym gadaniu, śmianiu się, też coś mam na gardle, więc za chwilę sobie robię ciepłą herbatę i biorę, biorę tabletki. E, terozinę, tyrozinę, takie w pomarańczowym opakowaniu. To są takie tabletki na ból gardła, które są od razu z antybiotykiem i one naprawdę działają. Dwie tabletki i e, u mnie jest po sprawie. E, Jutro mam taki luźniejszy dzień. E, w sensie rano, bo wieczorem mam jeszcze trzy analizy kolorystyczne, także super, super, super. Ale pokażę Wam jeszcze, gdzie byłam, jeśli chodzi o jedzenie, bo wzięłam sobie na wynos. E, wzięłam sobie na wynos, wypiłam też na miejscu sok. Oczywiście, oczywiście inaczej. W ostatnim czasie w ogóle soków nie piłam, bo jeśli soki, to bardziej takie w całości, czy takie zmiksowane, nie wyciskane, e, ale właśnie miałam taką ochotę właśnie na taki sok, na, na owoce i wzięłam sobie właśnie w tym miejscu, które się nazywa Good Stuff. To jest e, praktycznie naprzeciwko, może nie naprzeciwko, bardzo blisko Pret w centrum. Ja Wam może stawię namiary na dole, o ile nie zapomnę, e, ale łatwo jest ich znaleźć. No to jest takie właśnie małe miejsce, gdzie jest tak wegetariańsko, wegańsko, ale też są jakieś tam opcje z kurczakiem, ogólnie jest zdrowo e, i fajne mają opcje typu jakieś wrapy, zupy, soki wyciskane i takie właśnie lunchboxy. Wzięłam sobie trita e, dla siebie, wzięłam sobie sernik, on jest chyba wegetariański czy wegański i powiem Wam, że ten sernik to jest życie. Wygląda bardzo mało apetycznie, ale to, jak ten sernik smakuje, on jest o smaku jakichś tam ciastek czy czegoś, po prostu to jest życie, więc pozwoliłam sobie dzisiaj na coś słodkiego zamiast na jakieś chipsy czy winka czy coś takiego. Stwierdziłam, że e, po prostu mam ochotę na taki właśnie ten wegetariański albo wegański sernik. I wzięłam sobie duży lunchbox, który dzisiaj pewnie będzie moim jedynym posiłkiem, bo tak naprawdę zjadłam tylko rano dwa ugotowane jajka. E, Później pojechałam do salonu, jest godzina piętnasta dwadzieścia.
<coughs> I dopiero będę coś jadła, ale podejrzewam, że jeśli zjem to, to już nic więcej jeść nie będę. I to jest ta opcja większa, e, bo kupowałam sobie ostatnio ten mały lunchbox, był taki w sam raz, ale teraz czuję, że... O, pokażę wam już, jak to wygląda. Insta-friendly, to też można oczywiście zjeść na, na miejscu i tam wybieramy sobie jakby swoje dodatki, na co mamy ochotę. I tutaj już wam mówię, co... O, dwa razy pani sos dała? Spoko, nie pogardzę. Sos to jest wegański majonez i tutaj mamy tak, e, pire ze słodkich e, ziemniaków, e, wędzone, grillowane tofu, tam pani jeszcze to grilluje e, na miejscu. E, Tutaj mam z boku trochę e, takiego gniecionego awokado i orzechy, bo właśnie można albo to, albo tam się już można dać mi tak pół na pół i tak, i zgodziła się. Także mam orzechy i awokado taki masz. Myślałam, że ostatnio był w kawałku, ale okej. I tutaj jest taki miks sałat, no i do tego właśnie mam jeszcze sos. Więc to jest też fajne na, na e, świeżo, tak na e, ciepło, bo właśnie to tofu jest trochę takie, że tak powiem, cieplejsze, te ziemniaki też, ale ostatnio jadłam takie, że tak powiem, po czterdziestu minutach przywiozłam to dopiero do domu i też było spoko. Więc jeśli macie takie zdrowsze e, jedzenie, coś, coś takiego fajnego, w ogóle bardzo miła obsługa, bardzo fajna dziewczyna tam pracuje, w ogóle mi doradziła co i jak tam też są te wersje z kurczakiem. E, więc co za chwilę będę jadła. I wam chcę jeszcze pokazać jedną rzecz. Tam z tyłu mam torbę rzeczy do wyprania, bo już wzięłam z salonu takie rzeczy, które potrzebuję właśnie też wziąć do Polski, ale momento, o tutaj to mam i robi właśnie naturalne świece, które przepięknie pachną, robi kadzidełka. Kadzidełek nie paliłam wieki, ale to są naprawdę wyjątkowe i również robi takie właśnie swoje olejki. Ja tego dostałam tutaj bardzo dużo, aż mi było Aż mi było głupio, ale dostałam właśnie cały przekrój tych, e, tych kadzidełek. E, odpalę sobie po, po jedzeniu, bo lubię, nie lubię jeść, kiedy coś mi się z boku pali, jeśli chodzi o jakieś zapachy, ale, ale na pewno sobie przetestuję. Dostałam też taki właśnie stojaczek do tych kadzideł. Podejrzewam, że to jest wszystko ręcznie robione. W ogóle tutaj wszystko ręcznie robione, to jest, wiecie, składane, naklejki i tak dalej. Wszystko jest takie bardzo minimalistyczne, trochę w stylu skandynawskim, a tych olejków dostałam... Czekajcie, bo nie chcę wszystkiego tutaj wyciągać, ale ogólnie mówiąc, no jest ich tu sporo, naprawdę sporo, nie wiem, z dziesięć, piętnaście, może nawet więcej. I są to właśnie takie olejki, które są czystą esencją, którą można używać właśnie jako zapach, jako perfumy, nie na twarz, to nie jest pielęgnacja. To są zapachy, czyli właśnie albo na, yy, na ciało, jeśli chcemy właśnie ładnie pachnieć, czy gdzieś na zgięcia, czy e, właśnie za, za ucho. Możemy wymieszać to z odrobiną naszego ulubionego balsamu, który jest taki bezzapachowy, żeby mieć taki balsam zapachowy. Możemy dodać to, jak to mówię, do cycka, czyli zrobić sobie taką aromaterapię. Możemy dodawać to do kominka, żeby właśnie pachniało nam w całym domu, więc możemy też do wanny odrobinę, pod prysznic, wiecie, żeby mieć właśnie taki piękny, piękny zapach. I te zapachy są naprawdę Wyjątkowym. Wczoraj wchodziłyśmy z tą torbą i miałam wrażenie, że e, <laughs> wiecie, pół Londynu, że tak powiem, e, pachniało właśnie mm, tymi, tymi olejkami, więc ja Wam podlinkuję na dole w opisie miejsce, gdzie możecie sobie obczaić, poczytać. E, Gosia też wysłała do Polski, także nie ma, nie ma problemu. E, I naprawdę jest e, w fajnych czasopismach pokazywana i ogólnie jest teraz taka bardzo na czasie, bardzo trendy. Ja też kilka tygodni temu, jeśli obserwujecie jej Instastory, to widzieliście, że była właśnie tam i pomagała właśnie Gosi na, na markecie. Więc e, zapachy są bardzo wyjątkowe, są przeróżne. E, Gosia wiedziała mniej więcej, co lubię, no bo Kinga jej powiedziała właśnie, jaką nutę zapachową lubię, że bardziej takie słodkie. Jest też kilka zapachów takich bardziej ciężkich, typu na przykład jak, nie wiem, Tom Ford Black, Black Orchid, więc na pewno takie jak tabaka, em, takie na bardziej ciężkie, takie wiecie, takie e, mocniejsze i mam osobę, do której część tych olejków na pewno trafi, bo wszystkiego bym nie zużyła, bo to jest tak intensywne, że na przykład mówiła Gosia, że y, te olejki są właśnie takie esencje zapachowe, które na przykład niektórzy perfumiarze używają, na przykład takich marek jak Tom Ford, w takiej proporcji, że powiedzmy, że z takiego opakowania o pojemności, nie wiem, czy to mogę mówić, ale chyba mogę, nic nie mówiła, że nie mogę, ale czekajcie, już wam powiem, bo tutaj jest dwadzieścia mililitrów, o ile dobrze pamiętam, bo teraz tutaj nie widzę tej informacji, ale to jest chyba dwudziestka, to powiedziała, że z takiej dwudziestki normalnie się robi powiedzmy perfumy gdzieś yy, o pojemności dwustu mililitrów, czyli to jest naprawdę bardzo mocno skoncentrowane. No i do, mówię, ja cały czas to na sobie czuję, a dzisiaj już wam powiem może jaki zapach używam i tam w międzyczasie, gdy robię jakieś vlogi, to wam napiszę, czego ja używam. O, Surf Fiction. Coś, coś takiego. Dzisiaj tego właśnie używam, to jest numerek czternaście, bo nie wiem, czy tutaj aparat fokusuje, także dobra. Ja to odkładam, biorę się za jedzenie, bo już jestem głodna. No, trochę mam to oko czerwone, ale to jest taki standard u mnie po, e, po rzęsach, w sensie mam tak wrażliwe oczy, że one mi zaraz tutaj gdzieś się właśnie lekko podrażniają, ale ogólnie nie jest źle, bywało gorzej. Więc e, jest dzisiaj piąteczek, ja dosłownie jestem na walizkach, tutaj się pakuję, sprawdzam, czy wszystko mam i tak dalej, tam pełna torba z rzeczami z Lusha, na szczęście Aga ma bagaż duży podręczny, bo inaczej bym tego nie spakowała. E, także ja sobie teraz robiłam takie przymiarki pod tytułem ok, będzie między szesnaście a dwadzieścia dwa stopnie, co mam, co mam zabrać, więc biorę kilka rzeczy na krótki rękawek, biorę głównie sukienki, jakieś tam rajstopy, myślę, że może w Polsce sobie też jakieś rajstopy fajne, e, fajne kupię. E, trochę się plany pozmieniały na jeden dzień, ale to nic nie szkodzi, bo jeszcze e, z większą liczbą osób się zobaczę, także mnie to bardzo, bardzo cieszy, więc jestem mega podekscytowana, ale dzisiaj postanowiłam sobie dać taki właśnie czas na taki po, e, powolny start, żeby skorzystać z tego, że dziecko jest w szkole, że nie muszę iść do salonu, że nie muszę iść do miasta, bo wszystko mam e, ogarnięte.
E, więc tak sytuacja e, wygląda, jeśli chodzi o pakowanie. E, więc wszystkie tam rzeczy mam poszykowane i tak dalej na każdy dzień. Plus zawsze biorę jeden ekstra zestaw i coś wygodnego, w czym pojadę. I na pewno pojadę w tej różowej bluzie, takiej z H and M-u, w tej takiej z kapturem e, i w getrach, żebym też te getry miała później na przebranie. Więc mi biorę tak naprawdę jedną parę spodni, tych co mam na tyłku, e, i głównie biorę sukienki. Mam też taką jedną sukienkę, którą e, wzięłam sobą pierwszy, za pierwszym razem, kiedy leciałam do Warszawy. Może kojarzycie ta taka w pipetkę, to się chyba tak mówi, z Zary. Ta jest dla mnie za duża, ale jest tak dla mnie mega jesienna, tak mi się zawsze kojarzy z wyjazdami do Polski, więc nie mogło jej zabraknąć. Więc kochani, e, kończę tego vloga. E, chcę też właśnie zgrać wszystko tutaj, poskładać, wyczyścić tele, e, telefon. Telefon może nie, bo tam mam siedemnaście tysięcy zdjęć, których jeszcze nie ogarnęłam, ale chcę wyczyścić aparat, wszystko sobie naładować, podładować, wziąć przejściówki, ładowarki i tak dalej. E, zrobić sobie listę i po prostu jutro z tą listą wszystko sobie tylko cyk, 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 że mamy. Po, po południu jutro Aga przyjeżdża, bo właśnie idziemy razem na e, lotnisko, więc już Wam zapowiadam, że bardzo e, się nastawiam na to, że będę nagrywała dużo vlogów z Warszawy. Jadę w sumie na siedem dni, jadę od niedzieli do soboty, e, więc mam nadzieję, że będę Wam nagrywała, bo dla mnie to jest rewelacyjna pamiątka, bo to na pewno będzie bardzo fajnie spędzony czas, bardzo produktywny. E, nie mogę się już doczekać szkolenia z laminacji e, rzęs, czy się rzęs, brwi, rzęs nie dotykam, więc e, jestem mega, mega podekscytowana i już mówiłam kilku swoim klientkom właśnie, że taką usługę wprowadzę od końca października i już kilka mam chętnych, tylko mówiły: Ania, powiedz kiedy, jaka cena i tak dalej, więc wszystko sobie muszę, e, że tak powiem, zaplanować, więc dużo się dzieje. E, powiem wam, że znalazłam też jeszcze jedną dziewczynę, do której pójdę na szkolenie e, w grudniu e, na dwa makijaże, ale e, jeszcze się nie zapisałam, bo jeszcze mam kalendarz nieotwarty, ale znalazłam kogoś, kto mi się bardzo, bardzo podoba i to jest ktoś, kto jest tutaj w U K, e, więc za niedługo Wam zna-, dam znać, do kogo się wybieram, jak już tylko będę miała zabukowany termin. Także dobra, kochani, z mojej strony to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Czekam na Wasze kciuki do góry. Mam nadzieję, że obserwujecie mnie na Instagramie i e, już widzieliście, widzieliście e, tak naprawdę ten film jest opóźnieniem, więc widzieliście to, czego ja jeszcze nie wiem. Wow! <laughs> Jakie dziwne zagięcie czasu przestrzeni, prawda? Także z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.